T V G dziewięć. Zastanawiając się nad tożsamością tutejszych na Podlasiu, nad, nad tym, kim oni tak, tak naprawdę są, doszedłem do wniosku, że no jest to jakaś pozostałość po tym, co kiedyś określano jako szczep ruski narodu polskiego. Zaraz ktoś krzyknie, że to jest wszystko twór dawnego polskiego imperializmu, że to właśnie w ten sposób Polacy polonizowali na siłę tutaj Białorusinów, Ukraińców, ale jest dokładnie odwrotnie. No jakieś próby brutalnej polonizacji może były, ale to już bardzo dawne dzieje. Natomiast y, tak naprawdę tutaj y, wśród prawosławnych odbywała się nachalna y, propaganda na rzecz y, białoruskości przede wszystkim. Y, no tutaj y, tak powstał taki no, no, białoruski, komunistyczny, powiedzmy sobie szczerze, układ, y, który właśnie no, rościł sobie prawa do reprezentowania wszystkich Białorusinów, a no, za Białorusinów praktycznie uważano tutaj wszystkich prawosławnych, chociaż tak do końca nie jest. No i związa- właśnie z przynależnością do, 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 do Związku Białorusinów, czy do, do nacji białoruskiej, wiązały się no, no, szybsze kariery i różne inne korzyści. Później no już, już może nie taka propaganda na szczeblu państwowym, ale nachalna propaganda na rzecz ukraińskości. No tutaj Ukraińcy stali się w pewnym momencie bardzo aktywni i no oczywiście mają prawo do, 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 do tego, do, do propagowania y, ukraińskości, ale no w pewnym momencie to przybrało formę takiej jaduśliwej y, propagandy, że no każdy, kto mówi chodyly robyly, to już jest y, nieuświadomionym Ukraińcem, który się musi uświadomić, a jeśli się nie uświadomi, no to jest albo, albo prymitywem, albo y, zdrajcą. Y, natomiast y, y, takiej akcji żadnej polonizacyjnej, nachalnej nie było, chociaż, chociaż wielu, wielu y, y, ludzi się tutaj polonizowało. Y, czy można jednak mówić, że dzisiejsi, tutejsi y, to nadal w pełnym tego słowa znaczeniu ten szczep ruski narodu polskiego? Y, no nie do końca, ponieważ nie mają oni swoich elit, swojej inteligencji przede wszystkim. Tutaj, no jeśli Ktoś się wykształcił, pokończył szkoły, no to albo się polonizował, ale tak wprost, że już zatracając tą, tą odrębność, albo, albo no, uświadamiał się jako, jako Ukrainiec czy Białorusin. No, ostatnio jest pewna zmiana. Szerzy się tutaj taki regionalizm podlaski i właśnie coraz więcej przedstawicieli inteligencji utożsamia się właśnie z tutejszością, z, z tą tutejszą swojską mową. Nawet, nawet ktoś wziął się za skodyfikowanie języka podlaskiego, co jest, jest rzeczą bardzo ciekawą. Ale też nie wiem, nie wiem, czy to pójdzie w kierunku właśnie odbudowy tego szczepu ruskiego w narodzie polskim. Raczej, raczej oni pójdą pewnie w kierunku, w kierunku tego europejskiego regionalizmu, który moim zdaniem tak, tak naprawdę jest czymś dezintegrującym i, i regionalizm jest tylko, tylko przykrywką do dezintegracji narodów, państw i społeczeństw i, i do tworzenia megapaństwa. No ale zobaczymy. No na pewno na, na ten europejski regionalizm to, to i pójdzie i propaganda, i pieniążki. Ale zobaczymy. Jestem ciekaw, czy, czy właśnie ta idea szczepu ruskiego w narodzie polskim się odrodzi. Ale myślę, myślę, że na, na, w dołach, w dołach to tutaj na Podlasiu ona w jakiejś szczątkowej postaci przetrwała. No tylko problem w tym, że, że nie ma tutaj ten, ta grupa etniczna swojej inteligencji.